Dzień dobry, witam Was w nowym vlogmasie na moim kanale. Słuchajcie, święta już się zbliżają dużymi krokami, a u mnie, powiem Wam, no robi się trochę syf. Wiecie, no ogarnie się łóżko i w ogóle, więc już będzie ładniej, ale chodzi o to, że dzisiaj chciałabym porządnie wszystko wysprzątać, wszystkie kurze, pomyć wszystko tak, wiecie, porządnie, porządnie, żeby ładnie pachniało i było już typowo świątecznie z tymi ozdobami, a nie nawalone kurzu, ale ozdoby stoją. Dobra, dzisiaj to zmienimy. Zaczniemy oczywiście od pościelenia łóżko, prześcieradło zmienione, pościel nie zmieniałam, no bo jest ładna, ja ją chcę mieć, także ścielimy łóżko. Dobra, łóżko ładnie pościelone, proszę bardzo, podusie świąteczne. Zapaliłam tą ścianę i teraz tutaj ogarniam kalendarze adwentowe, wyniosłam z tego pokoju, bo tu naprawdę nie ma miejsca i postawiłam je tutaj. No na razie tu muszą być, ja naprawdę nie mam miejsca, dlatego myślę, słuchajcie, nad wyprowadzką i to bardzo, bardzo poważnie myślę nad tym. Ale przyszła paczka, mogą być tej świeczki, także dobra, otwórzmy ją. Dobra, otwieramy i w ogóle mi się wydaje, że tu jest strasznie ciemno w tym pokoju. Jakoś tak okna odsłonięte, tutaj w garderobie też odsłonięte, a jest ciemno, powiem wam. To będą chyba, wiecie, kosmetyki raczej, bo świeczki byłyby chyba mocniej zapakowane, co? Tak, to jest paczucha z kosmetykami do włosów nowymi, które będę testowała, także fajnie, bo akurat muszę umyć włosy, więc będę testować i później oczywiście dam wam znać, ale fajnie zapakowane jest fartuszkiem, maseczki do włosów różne, aloesowe szampony, ale dużo tego, dobra, będę miała testować. Mocne ogarnienie toaletki teraz. Kupiłam wazon do tych kwiatów, które Michał mi wczoraj sam złożył. Dobra, na razie sobie postawimy to tutaj i teraz co, ogarniemy tą toaletkę. Tutaj, wiecie, jakiegoś mega bałaganu nie, trzeba po prostu pociągać ten laptop, te maseczki, ale trzeba dokładnie, dokładnie, wiecie, wszystko powycierać. Przyniosłam już sobie spryskiwacz i się za to zabieram. Wyjęłam sobie z tego pojemniczka wszystkie szminki, jak wiecie, on stał właśnie tutaj i w nim były szminki, których ja w ogóle nie używałam. Więc mówię, dobra, teraz w kalendarzach adwentowych było właśnie dużo tych nowych pomadek, dostałam też dużo tych nowych pomadek w sztyfcie. Ja uwielbiam te w sztyfcie, po prostu te pomadki w sztyfcie, wszystkie są zarąbiste. I tutaj miałam te z Nyxa z poprzedniego roku z kalendarza. No nie używałam ich, także mówię, one są praktycznie w ogóle nawet nietknięte. Porozdaję je, pooddaję je, a ułożę sobie tutaj te, które będę używać, także sobie to wyczyszczę. Przyszykowałam sobie tutaj szminki, które tutaj poukładam, jeszcze oczywiście te fajne są. To kupiłam taki komplet, słuchajcie, czterech takich szmineczek z Anastazji i one tutaj są dwa odcienie i dwa są matowe, dwa błyszczące. Ja je używam, ale o, ten właśnie na przykład już nie jest używany, już jest zjechany trochę, więc teraz wyczyszczę to i poukładam sobie te szmineczki. Żeby wyczyścić to, to wzięłam to do łazienki, po prostu zaleję to mydłem i wodą i tak to będę, wiecie, wacikami czyścić, bo tą ścierką i tym spryskiwaczem tutaj nie dawało rady, bo tutaj są to takie małe dziurki, ciężko tutaj było włożyć tą ścierkę, także zalewam, dodaję mydełko i czyszczę.
No i fajnie, nowa, słuchajcie, kolekcja szminek prezentuje się tak. Tutaj dałam te z Eveline, tutaj z Anastazji, dalej są te Maybelline, L'Oreal, MAC, mamy ten Rare Beauty z kalendarza adwentowego, no i z tyłu są te pozostałe z Nyxa. No a tutaj są szminki, które po prostu nie używam i nie będę używać, więc je po prostu oddam. No i fajnie, toaletka ogarnięta. No i przechodzimy teraz do tych szafeczek, do parapetu, szafki pod telewizorem. No stwierdziłam, że jak robimy górę, to słuchajcie, przydałoby się w tych szufladach poukładać, ale tu jest pełno leków, no. Masakrycznie dużo leków, bo tutaj, o tutaj nawet te moje na pęcherz jakieś stare, które zostały. Tu probiotyk, masakra, strasznie tu jest dużo leków. Ibuprom zatoki szukałam. O, puste opakowania po tabletkach, to wszystko trzeba tutaj poukładać. Dobra, kurze pościerane, posprzątane, więc czas, słuchajcie, teraz odkurzyć. Boże, jak się szybko robi ciemno. Przecież ja dopiero to robię, nie wiem, no może z niecałą godzinę, a już się naprawdę zrobiło ciemno, także biorę się za odkurzanie. I odpalamy świeczki, świeczkę, świeczkę, świeczki, świeczkę jedną, ale ma trzy knoty, więc odpalamy. Ona przepięknie, przepięknie pachnie, także idealnie na taki czyściutki pokój. Biorę jeszcze mgiełka o tym samym zapachu. Parę razy sobie psiknę, żeby, wiecie, ładnie pachniało. W garderobie, słuchajcie, jest syf, ale to są, wiecie, na prezenty i w ogóle, także tego na razie nie ruszam, później to posprzątamy. Dobra, słuchajcie, pamiętacie, jak kupowaliśmy w Action ostatnio, nie ostatnio, bo jakiś pierwszy vlogmasów, takie kokardki ładne. Ja o nich zapomniałam, one są na choinkę. Tutaj jedna kokardka pasuje?
No.
Dobra, teraz gdzieś tutaj trzeba z boku dać. Dobra, i jeszcze jedna rzecz, pamiętasz tę kokardę? Też ją kupowaliśmy i zapomnieliśmy o tych rzeczach. Ładnie wygląda czy źle?
Może być.
Nie, ta kokarda nie pasuje. Jest za wielka na tą choineczkę. Za rok, jak będziemy już nagrywali u nas w domu, nie? To ja to trzymam na następny rok zachowuję, dobra?
Dobra, no.
Dobra. Wykąpałam się, wzięłam sobie kąpiel z bąbelkami, zrelaksowałam się. Michał już pojechał dzisiaj trochę wcześniej, bo jutro ma te egzaminy, ale wypiliśmy sobie winko, tak wiecie, dla relaksu typowo, bo mam ostatnio ciężką sytuację, ale wiem, że będzie dobrze, bo zawsze jest dobrze. Jeżeli wy macie jakiś problem, to wiedzcie, że zawsze przyjdzie ten moment, kiedy będzie dobrze i gdzieś tam za parę dni, miesięcy, tygodni będziemy się śmiali z tego, co teraz było. Także na spokojnie, bez nerwów, będzie dobrze. Nie wiem w sumie, co teraz będę robić, jest chwila po północy. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jestem zła trochę, bo widzę, że to, co się dzieje w życiu prywatnym, wpłynęło na te vlogmasy trochę teraz te. No ten wczoraj co był vlogmas, no i ten dzisiejszy. To widzę, że to wpłynęło, ta sytuacja moja prywatna na te vlogmasy. Co mogę ze swojej strony zrobić?
No nic, w poniedziałek mam jeszcze ważne spotkanie, więc myślę, że już będzie z górki, mam nadzieję, <laughs> przynajmniej. Ale dobra, relaksuję się, wzięłam sobie tą kąpiel, taką jaką lubię, teraz się położę, poleżę sobie chwilkę. A, musimy jeszcze otworzyć kalendarz adwentowy oczywiście. Dobra, jest sytuacja tego typu, iż szukamy takiej... O, zniknęło mi, super, to moje story, możecie wpadać, jak mnie obserwujecie na Instagramie, bo tu dużo się dzieje. Szukamy tego typu sukienki, iż, uwaga, pierwszy typ, który mi podesłaliście, to jest, słuchajcie, sukienka z Low. Podobna do tamtej, tylko że po prostu biała i mniej jakby taka błyszcząca. No i jest tutaj biała na tym low, ale podesłaliście mi też jakąś inną stronę, jakąś Voga, coś tam. I tutaj jest taka sukienka czarna i ona teraz jest w promce minus 40. Czekajcie, zaraz zobaczę, ile ona dokładnie wychodzi. Nie wiem, czemu ekran mi tak miga, ale na tej stronie jest taka czarna i uwaga, ona jest za 180 zł, jest na nim kod minus 40%. Teraz nie wiem, co zrobić. Czy zamówić tą z low, bo tam jest sprawdzona jakość i wszystko, czy zamówić z tej strony, nigdy z niej nie zamawiałam, ale kusi, nie? No bo na low kosztuje 500, ale wiem, że tam mam jakość, tylko chodzi też o to, że tam jest biała, ja bym chciała czarną, bo ja szukam sukienki na Sylwestra. Kurde, nie wiem, co zrobić, bo za tą wychodzi stówa wtedy. Zamówić czy nie zamówić? Głupia będę może, jak nie zamówię, że nie wytestuję, nie? Nie wiem. Dobra, czekajcie, rozmiar XSS, dobra, jest dostępny jeszcze. Dodam do koszyka i czekajcie, kod, jeszcze jest kod, minus 45%, nie minus 40. 105 zł wychodzi, moi drodzy. Chyba grzech nie spróbować. Dobra, weźcie mi napiszcie, co robimy z tymi sukienkami, którą zamawiamy, albo jeżeli macie jakieś podobne, to koniecznie piszcie i czekajcie, bo ja tą sukienkę no szukam na Sylwestra coś takiego, bo myślę, że wszyscy pójdą w cekiny, a ja bym nie chciała być jak wszyscy, więc bym chciała pójść w coś innego, ale mi się cekiny też mega podobają, także może też pójdę w cekiny, nie wiem, jeszcze zobaczymy. Dobra, otwieramy kalendarze adwentowe. Boże, baterie tutaj są w tym kalendarzu. <laughs> Skąd one się tu wzięły? Zaczynamy od Sephory i dzisiaj numerek 18. Jezu, chcę się już tak spać. Coś jestem dzisiaj bardzo zmęczona, ale spoko. Wyśpię się i będzie fajnie. Wow, moi drodzy! Anastazja Beverly Hills. Widzicie mnie, jak się kamera odbija. I jest to mydełko do brwi. Tak, jest to mydełko do brwi. Wiecie, że moczymy tą taką szczoteczkę jakby do rzęs, nakładamy te mydło i tak sobie, wiecie, tak do góry i wtedy nam te włoski będą tak stałe. Fajne, fajne. Miałam takie z Cocolity, kupiłam za 30 zł i słyszałam o tym z Anastazji, ale ono jest drogie te z Anastazji, także spoko, wytestujemy. Lecimy teraz z NYXem i jest to kolejna szminka i widzę, że NYX w tym roku nie zrobił takich typowych w sztyfcie. Pokazywałam wam, jak sprzątaliśmy się toaletkę, bo w tym roku właśnie były takie typowe w sztyfcie. To też jest chyba sztyft, co? Dobra, musiałam to rozpakować, bym nie wytrzymała, gdybym nie zobaczyła. Tak, to jest sztyft, no tylko że inne opakowanie, patrzcie. To jest sztyft. Musiałam odwrócić, bo mi ostrość nie łapała. Tak, to jest normalny sztyft, tylko że po prostu inne opakowanie i to jest numerek 529. I lecimy z Maybelline. Tutaj wszystkie są takie podłużne, te okienka. Okej, coś malutkiego. Aha, to jest jakaś primer, jakaś baza, już druga taka mała, bo chyba wydaje mi się, że jedna już była parę dni temu. Także dzisiaj mamy kolejną próbkę. No próbkę, no taką malutką próbeczkę bazy. Coś co lubię, czyli L'Oreal, numerek 18. Uuu, coś dużego. Poprzednio, wczoraj albo przedwczoraj był lakier do włosów. Dzisiaj mamy serum do włosów. To jest chyba ochronne, mi się wydaje przed temperaturą, bo tutaj pisze 230 stopni. Także wydaje mi się, że to będzie serum ochronne przed temperaturą, ale tutaj ani nie pisze po polsku, ani po angielsku, tylko po niemiecku, a my niemieckiego nie umiemy. Ale mi się wydaje, że to właśnie będzie coś, jakieś takie serum przed temperaturą, ochronne, coś takiego. A spadło mi. Żeby mama tylko nie pomyślała, że zemdlałam. Już wam opowiadałam tą historię, że jak coś spadnie wieczorem, to moja mama wylatuje z pokoju, bo ma taką po prostu myśl, że zemdlałam, bo tak dużo razy zemdlałam. I w Nivea mamy, słuchajcie, jakiś kolejny krem Nivea, tym razem jakiś aloesowy. No nie pachnie jak krem Nivea, pachnie troszeczkę inaczej. Krem jak krem Nivea. Krem Nivea pewnie zarąbisty, moja mama bardzo się ucieszy. No i oczywiście na koniec zagadka, jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi, to w każdym vlogmasie, teraz od paru vlogmasów zadaję wam zagadkę i waszym zadaniem jest zgadnąć, o czym mówię, napisać w komentarzu, zostawić łapkę w górę, no i czekać, aż się do was odezwę. Codziennie wybieram po jednej osobie. Uwaga, czytam zagadkę. Trzej królowie przy żłobku dzieciątku dają z ochotą dary królewskie. Mirrę, kadzidło i... No i co tam jeszcze te trzej królowie dają, piszcie koniecznie w komentarzu, a ja oczywiście wybiorę jedną osobę. No i co, kochani, to było na tyle. Jeżeli film wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście zasubskrybujcie kanał i naciśnijcie dzwoneczek obok tego subskrybuj, żeby być na bieżąco, wtedy was nie ominie żaden film. I widzimy się już jutro o 18:00. Pa!